Towarzystwo Miłośników Wrocławia oraz Wydział Kultury Urzędu Miejskiego zapraszają na spacer po wystawie Danuty Owczarek Tkaniną malowane. Prezentowany jest plakat z wystawy. Na tle pracy autorki napis Towarzystwo Miłośników Wrocławia zaprasza do Galerii Małgosia na wystawę prac Danuty Owczarek Tkaniną malowane. Wernisaż 11 sierpnia 2023 roku o godzinie 18. Wystawę można oglądać od 11 do 31 sierpnia. Na dole napis serdecznie zapraszamy. Poniżej Galeria Małgosia, ulica Odrzańska 39/40, Wrocław, Kamieniczka Małgosia. Czynna od poniedziałku do piątku w godzinach 12-18. Tutaj mail towarzystwa oraz telefon. Logo towarzystwa oraz logo miasta Wrocławia.
Witam Państwa bardzo serdecznie w Towarzystwie Miłośników Wrocławia, tutaj w Galerii Małgosi. Galerii, która jest jedną z najstarszych galerii we Wrocławiu. Wystawiamy tutaj artystów z całej Polski. Przede wszystkim promujemy artystów z pracowni Kasi, naszych artystów plenerowych, ale wystawiamy również pracę artystów z całej Polski i to bardzo znanych artystów. Także jest to nasza taka prestiżowa galeria. Towarzystwo Miłośników Wrocławia jest jednym z najstarszych towarzystw działających we Wrocławiu. Ja nazywam się Katarzyna Popińska, jestem wiceprezesem Towarzystwa Miłośników Wrocławia.
Prezentowane jest zdjęcie przybyłych gości na tle wystawionych prac autorki. Pierwsza praca prezentowana to barwna tkanina przedstawiająca naszywany obraz maków. Praca jest jednocześnie tłem do plakatu artystki. Piękna kompozycja materiałów naszytych na grubą tkaninę z wypełnieniem. Na pierwszym planie piękny, duży kwiat maków w kolorach mocnej czerwieni z białymi refleksami. Środek kwiatu to małe czarne pręciki. Drugi plan to kwiaty w pąkach i zielono-jasne tło. W lewym górnym rogu jasno-niebieskie niebo.
Bardzo emocjonalna praca przedstawiająca burzę z piorunami. Na górze widać bardzo pochmurne niebo w kolorach ciemnej szarości, jasnej szarości, bordo, błękitu granatu, z którego wychodzą dwie jasne błyskawice. Dół pracy to nowoczesne bloki mieszkalne, w oknach rozświetlone światła żółte i białe. Prezentowane jest zdjęcie z wernisażu. Artystka tłumaczy, jak wykonane są jej prace. Kolejna praca to wiatr rozwiewający zielone i żółte liście z ciemnoszarego i czarnego drzewa. Drzewo nie jest widoczne całe, tylko gruby pień. Pod nim dziewczyna, której wiatr rozwiał brązowe włosy i podwiewa suknię w kolorach różu, pomarańczy, brązu, niebieskiego. Za dziewczyną widać budynek w kolorze brązu z dwoma oknami, w oknach odbija się niebo. Dziewczyna stoi na chodniku w czerwonych pantofelkach. Trzyma sukienkę, próbując chronić się przed wiatrem. Wernisaż wystawy uświetnił Wojtek Krasucki, grający na handpanie. Kolejna praca to wielki dzban w kolorach niebieskim, żółtym, granatowym, różowym z białymi refleksami z przodu. W wazonie piękne czerwone maki rozkwitnięte z białymi refleksami i w pąkach widoczne są liście żółte i jasnozielone, tło pracy czarne. Pasja Danuty Owczarek do tworzenia obrazów z tkanin pojawiła się w 2019 roku. Wtedy powstał pierwszy kulit. Wtedy stwierdziła, że to jest to, czym chce się zająć. Otrzymała już wiele nagród i wyróżnień. Przedstawiana praca to ulica wieczorową porą, budynki stanowiące drugi plan w kolorach szarości, w oknach rozświetlone światła.
Prawa strona pracy to drzewo bez liści, rozświetlona latarnia oraz jadący tramwaj w ciemnych kolorach z jasno-żółtymi reflektorami. W środku widać pasażerów. Prawa strona to samochód retro, obok trzy ciemne postacie. Na pierwszym planie idzie kobieta tyłem z parasolem koronkowym w kolorze jasnej ochry. Ciemna kurtka granatowa i zielona szeroka spódnica. Na nogach kozaki, klimat pracy jesienny. Praca obecnie przedstawiana to wielu mężczyzn w kapeluszach i garniturach, w kolorach od jasnej szarości po ciemny granat lub zieleń. Wszyscy mężczyźni mają ciemne krawaty, niektórzy ubrani są w płaszcze w kratę. Wśród tej grupy jest jedna kobieta ubrana w czerwony płaszcz i szary kapelusz. Tło pracy widoczne tylko u góry, jasno-niebieskie. Prezentowane jest logo miasta Wrocławia. W prostokącie wpisane jest na czarnym tle białymi literami słowo Wrocław. Druga część to na białym tle ciemnymi literami miasto spotkań.